Nazywam się Przemysław Golewski, pracuję na Politechnice Lubelskiej na Wydziale Budownictwa i Architektury w Katedrze Mechaniki Ciała Stałego, której kierownikiem jest profesor Tomasz Sadowski. I od początku mojej działalności zajmuję się materiałami kompozytowymi, a także połączeniami hybrydowymi, mechanicznymi, co było związane z, z, z projektem Dolina Lotnicza, w której brałem udział. Współpracowałem wiele lat, współpracuję nadal z firmą Wit Composite i to od niej tak jakby dostawałem te próbki w, w ramach tam współpracy. Natomiast też od pewnego czasu wytwarzam tutaj własne materiały. Dzięki właśnie tej współpracy nauczyłem się tam wielu rzeczy i skutkuje to też tym, że, że jestem no, w stanie tam wytwarzać też, też własne materiały właśnie tą metodą infuzji próżniowej, która też jest stosowana właśnie w tym projekcie LIDER. Stosujemy tutaj materiały w postaci tkanin, które stanowią zbrojenie, które muszą zostać później przesycone przez osnowę w postaci żywicy epoksydowej czy też poliestrowej. Tak więc na początku potrzebujemy foremnika formy i następnie układane są kolejne warstwy zbrojenia. To wszystko oczywiście możemy samodzielnie tutaj kontrolować. Następnie taki pakiet musimy zamknąć workiem próżniowym, podłączyć odpowiednio zawory, sprawdzić szczelność, no, dokonać oczywiście przygotowania mieszanki żywicy z utwardzaczem i dzięki temu, że mamy wytwarzaną próżnię w takim worku próżniowym, możemy go niejako wypełnić i dokonać przesycenia właśnie tego, tego zbrojenia i uzyskać żądany, żądany tutaj właśnie wyrób. I taka metoda może być stosowana zarówno dla niewielkich elementów, jak i o, o większych struktur, na przykład dźwigary mostów kompozytowych. Stąd jest tutaj możliwość zastosowania w, w, w budownictwie. Zostałem naukowcem z tego względu, że tutaj nie tworzymy rzeczy standardowych. Tutaj jest, stykamy się z, codziennie z, czymś, z czymś nowym, co nie było zbadane, przynajmniej tak staram się kierować swoją, swoją tutaj pracą. Podejmuję się takich działań, które dotąd nie były, nie są znane w literaturze, czy też nie są może, można powiedzieć, rozpoznane.
Stąd ta ciekawość właśnie tutaj, która, która kierowała tym, że zostałem właśnie na uczelni. Tutaj, tutaj pracuję, tutaj się rozwijam. Na pewno duża zasługa jest tutaj mojego promotora, profesora Tomasza Sadowskiego, który no, zaproponował mi tutaj właśnie pracę w katedrze. Było to właśnie związane z rozpoczynającym się w tym czasie projektem Dolina Lotnicza i pracą w dwóch, w dwóch zadaniach badawczych. On właściwie od samego początku tutaj też mojej pracy na, na uczelni, bo tak jak wspomniałem, uczestniczyłem w dwóch zadaniach, w zadaniu Z B dziesięć, Z B piętnaście w Dolinie Lotniczej i to właśnie zadanie Z B piętnaście, czyli niekonwencjonalne połączenia stosowane w konstrukcjach lotniczych, były związane z połączeniami, to możemy wymienić no, połączenia właśnie klejowo-nitowe, czy też klejowo-przetłaczane. Badania były wykonywane oczywiście laboratoryjnie, próbki były tutaj u nas wykonywane w, w laboratorium, natomiast tutaj było szereg zagadnień związanych z symulacjami numerycznymi. To jest taka dosyć, e, można powiedzieć, potężna tutaj dziedzina, którą też się zajmuję na co dzień, to jest symulacje numeryczne. Ze studentami pracuje mi się no, bardzo dobrze, można powiedzieć. Jest dobry kontakt. Należy wspomnieć, że przychodzą do nas na Wydział Budownictwa i Architektury zdolni studenci, z którymi no, można nawiązać kontakt i, i są chętni tutaj poznawania nowych rzeczy. Stąd też mogę z nimi realizować różnego rodzaju prace dyplomowe, które no, po części są tutaj kontynuacją tych moich badań, które, które, które realizuję. No na pewno też tutaj przejawiają własną inicjatywę, potrafią czasami coś podpowiedzieć, potrafią coś nowego wnieść. Zaskakują mnie pewne czasami wyniki badań czy wyniki eksperymentów, których się no, nie spodziewałem, że powiedzmy osiągnę, czy czegoś nie osiągnę. To jest, to jest ciekawsze, jak czasami się czegoś też nie osiągnie i trzeba dochodzić, dlaczego tak wyszło. Tak więc ten taki proces poznawania jest tutaj istotny i to jest najbardziej tutaj takie pociągające. Ale też no, ważna jest ta współpraca z przemysłem jednak, bo jeżeli nie ma to jakiegoś takiego potwierdzenia w rzeczywistości, nie ma zastosowania praktycznego, no to też to taki traci sens, jeżeli jest taka, no, można powiedzieć, nauka dla nauki sama, to, to, nie, to nie będzie to sprawiało takiej przyjemności, jeżeli przekaże się to dalej gdzieś tam wiedzę, powiedzmy, przedsiębiorcy, z którym się tam współpracuje i on to zastosuje i widzimy wtedy efekty tej pracy, jest to wtedy duża, duża przyjemność i duża satysfakcja.
Film został zrealizowany w ramach realizacji projektu Nauka da się polubić. Program Społeczna Odpowiedzialność Nauki, moduł Popularyzacja nauki i promocja sportu. Projekt jest dofinansowany z programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki Ministra Edukacji i Nauki.